Tak więc witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Golden i witam was z gry Osu. Była już na moim kanale już kilka razy, to postanowiłem znowu z niej nagrać. Tak więc, no chodzi o to, żeby grać na jak najlepiej piosenkę. Wchodzimy w Osu, Play, Special i mamy Taiko, Catch the Beat i Osumania. Taiko klika na klikanie w odpowiednim momencie czerwonych i niebieskich kółeczek. Każdy beat polega na łapanie owoców na talerz, a Osumania polega, jakbyśmy grali na klawiszowcu, czyli że trzeba klikać w odpowiednim momencie jakieś owoce. Owoce, wróć. Klawisze. I no i mamy tutaj piosenki. No ja mam aktualnie 5137 piosenek. I Osu mam aktualnie włączone od 1,5 minuty. No to jest mój rank słaby, bo słaby. Nie, nie jest najlepszy. Ja też nie najlepiej gram. Więc za chwilę wam... O! Dobra. To teraz zaprezentuję wam CTB. O, jestem tutaj 25 w rankingu, bo jakbym to nagrywał w 30 FPS-ach, to by trochę się to muliło. Tak więc ja się w tym momencie wyciszam i zapraszam do oglądania. Trzymajcie się, cześć!
학창 시절에 함께 추었던 잊지 못할 샹하이 트위스트, 나팔바지를 누비던 추억 속의 사랑의 트위스트. 샹하이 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 트위스트 추면서 난생 처음 그녀를 알았고, 샹하이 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 트위스트 추면서 온 동네를 주름 잡았던 사랑했던 모든 사람들 잊지 못할 추억의 트위스트. 그녀와 함께 신나게 추던 잊지 못할 샹하이 트위스트. 단발머리에 미소가 예뻤던 추억 속의 사랑의 트위스트. 샹하이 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 트위스트 추면서 난생처음 그녀를 알았고 샹하이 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 트위스트 추면서 그녀에게 빠져버렸던 터질 것만 같은 이 가슴 잊지 못할 사랑의 트위스트. 잊지 못할 사랑의 트위스트.
Tak więc jak widzicie, to było CTB. 10 milionów punktów, 0 misów, ACC nawet spoko. Dobra, to później pokażę wam inne tryby, takie jak standard, Osumanie i Tejko. Na razie wam dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. Cześć!